Witam serdecznie, zapraszam na odcinek pod tytułem O uczuciach. W tym celu udostępnię program Paint i opowiem bajkę o dwóch uczuciach. Wiecie o tym, że uczucia mamy różne. Bywamy radośni, bywamy bardzo smutni, bywamy bardzo źli, nawet wściekli. Bywamy poważni, bywamy bardzo weseli. Uczucia towarzyszą nam na co dzień. Dzieciom, dorosłym. Jest to zupełnie naturalne i właśnie tak ma być. Tylko w życiu chodzi o to, żeby te uczucia były dobrze, w dobry sposób przedstawiane przez człowieka, pojmowane przez człowieka, żeby nie ulegać zbytnio złości, żeby nie ulegać zbytnio wściekłości, tylko się wyzłościć i potem już być wesołym. Moi drodzy, dzisiaj nas czeka taka bajka właśnie, bardzo fajna i króciutka, ale treściwa bajeczka o dwóch uczuciach. Pierwsze uczucie, zaraz mi wszyscy powiedzą i zgadną pewnie, co to za uczucie. Była sobie radość. Proszę bardzo. Wylewamy kolorek żółty, rysujemy oczka czarnym kolorkiem. Rysujemy oczka. Oczka też tutaj musimy zastosować bardzo radosny kolorek i bardzo, już momencik, tutaj powiększymy troszeczkę grubość pisaczka, żeby szybciej to utworzyć, ten efekt. Zaraz będą śmiejące się oczka. Bardzo śmiejące się oczka zaraz powstaną, bo jeszcze oprócz oczek to dorysujemy piękny uśmiech. Moi drodzy, do uśmiechu w programie Paint służy taka ikonka, proszę zobaczyć tutaj taka krzywa. Tą krzywą pobieramy. Uwaga, klikam lewym przyciskiem myszki, przesuwam poziomo, to jest tak zwana linia pozioma i uwaga, Najeżdżam na środek tej buźki, wciskam lewy przycisk myszy i przeciągam do momentu, który chcę zostawić już jako efekt końcowy. Zobaczcie, ja cały czas mam wciśnięty lewy przycisk myszki i ja mogę uzyskać taki efekt śmieszny, taki, na boczki mogę, ale mi chodzi o to, żeby był uśmieszek, czyli delikatnie w dół zjeżdżam myszką. Jeśli uznam za efekt końcowy, który mi odpowiada, dwa razy puszczam lewy przycisk myszki i dwa razy odklikuję tym przyciskiem. Zostawiam w ten sposób uśmieszek. Jeszcze mogę dorysować, słuchajcie, malutki noseczek. Też korzystam z tej krzywej i na tej samej zasadzie to robię. Raz, dwa. Troszeczkę mi się zmniejszył. Ok. Niech to będzie, słuchajcie, radość. Radość jest wesoła, zabawna. Była sobie radość i spotykała na swojej drodze różne osoby. A pewnego razu na swojej drodze spotkała inne uczucie. Proszę zobaczyć, jakie to będzie uczucie. Kółeczko, żółty kolorek. Kółeczko było czarne, więc jeszcze, słuchajcie, tutaj poprawimy. Ja zaraz tu doreguluję. Doreguluję, tak zostawimy. Proszę bardzo. Oczka. Czy już widać, co to będzie? Słuchajcie, już co niektórzy pewnie wiedzą, że no nie będzie to na pewno radość. Już po oczach ostrych kształtach widać, że radość to raczej nie będzie. Pobieram ikonkę krzywą i teraz przeciągam do góry. Raz, dwa. No widać, że jest to jednak chyba złość. Jestem zły i nic mi się nie podoba, mówi złość. Ale radość, uwaga, radość, mimo że spotkała taką złość, wyciągnęła rękę i tak powiedziała. Podaj mi swoją dłoń. Nic ci nie zrobię, zobaczysz, że przestaniesz się wtedy złościć. Złość pomyślała. Podam jej dłoń i też się stanie zła. Podała jej dłoń. Złość. Podała jej swoją dłoń.
I, moi drodzy, stało się zupełnie coś innego. Nagle złość, uwaga, przestała się złościć. Mówi, co się dzieje? Poczuła zdziwienie. Poczuła zdziwienie. Oczka złości. Proszę zobaczyć, ja pobrałam gumeczkę. Teraz w tej chwili brałam żółty kolorek z drugiego kwadracika. Dlatego, że będzie się zmieniała złość. Gumeczką kolorem żółtym zmieniam kształt oczek, bo złość zmieniała, zmieniła zupełnie wyraz twarzy i stało się zupełnie odwrotnie. Stało się tak, że złość, moi drodzy, rozweselała, poweselała i złość poczuła nagle ciepło płynące ze strony radości i już nigdy nie była zła. Moi drodzy, także radość ma o wiele większe znaczenie i większą rolę i większą siłę niż, moi drodzy, złość. I pamiętajcie, że radość i dobro zawsze pokona tą złą, ciemną stronę. Także wyciągamy do siebie ręce, pomagamy, bądźmy dobrzy, mili, serdecznie, serdeczni dla innych. Tak się skończyła ta historia radości i złości i stali się odtąd wiernymi, zaprzyjaźnionymi osobnikami. Proszę bardzo. Moi drodzy, ja jeszcze tylko dodam, że korzystając tutaj, jeśli chodzi o techniczną spra- sprawę w, tym, w tej bajeczce i wykorzystanie z tej krzywej, ta krzywa bardzo fajnie nadaje się do właśnie przeróżnych, słuchajcie, odkształceń, zniekształceń. Przypominam, że odklikujemy na obszarze roboczym, gdziekolwiek chcemy, czy jako nosek, czy jako usta, czy jako oczka i przeciągamy później w stronę, która nas interesuje, proszę zobaczyć, przeciągamy tą krzywą. Proszę potrenować w domku, poćwiczyć, wykorzystać możliwości tej krzywej, bo są bardzo efektowne. Dziękuję bardzo za uwagę. Zamykam nagrywanie. Do usłyszenia, moi drodzy, do usłyszenia.